Marian Turski is a Polish journalist and historian, and one of the last living survivors of the Holocaust.
Marian Turski jest polskim dziennikarzem i historykiem oraz jednym z ostatnich ocalałych z Holokaustu.
For several years he lived in the ghetto of Lodz.
Przez kilka lat mieszkał w getcie, skąd potem został deportowany do Auschwitz, a następnie do Buchenwald.
From there he was deported to Auschwitz and later to Buchenwald.
Po przetrwaniu wyczerpujących marszy śmierci został ostatecznie wyzwolony w roku 1945.
After surviving the grueling death marches, he was finally liberated at Theresienstadt in 1945.
Turski zdecydował, że zostanie w postkomunistycznej, powojennej Polsce.
Turski decided to stay in post-war communist Poland. As editor and journalist for the weekly Polityka, he worked towards reconciliation between the various communities.
Jako redaktor i dziennikarz tygodnika Polityka obserwował proces pojednania pomiędzy różnymi społecznościami. W styczniu podczas uroczystości upamiętniającej Auschwitz Turski wygłosił poruszającą mowę, która trafiła na pierwsze strony gazet na całym świecie.
Last January, during the commemoration at Auschwitz, Turski gave a powerful speech that made headlines across the globe.
Good morning, my Dutch friends.
Dzień dobry moi holenderscy przyjaciele, nie tylko holenderscy, ale większość z was.
Not only my Dutch friends, but mainly my Dutch friends. My name is Marian Turski.
Nazywam się Marian Turski i mieszkam w Polsce, w Warszawie i angielski nie jest moim ojczystym językiem.
I live in Warsaw, Poland, and English is not my native language.
Więc proszę wybaczcie błędy, które prawdopodobnie popełnię podczas dzisiejszego wykładu.
So do please forgive me my errors, my mistakes, which I will probably have while lecturing today. And maybe one explanation more.
Może jeszcze jedno wyjaśnienie, jestem ocalałym z Auschwitz. Zostałem tam wysłany z powodu mojego żydowskiego pochodzenia.
I'm a survivor of Auschwitz. Prior to it, I was sent to it because of my Jewish origin. Prior to it, I spent more than 4.5 years in the ghetto of Łódź, second largest Jewish population in pre-war Poland.
Przedtem spędziłem ponad 4 lata w drugim pod względem populacji getcie w Polsce, które znajdowało się w Łodzi. Więc w pewien sposób jestem świadkiem historii.
So, in a way, I am a witness of history. By education, I'm a historian.
Z wykształcenia jestem historykiem, to mój zawód.
This is my profession, this is my education, this is my job. And I can understand that Rob Riemen, the boss of the Nexus Institute in Amsterdam, invited me to give this lecture
Wiem, że Rob Riemen, szef Nexus Institute w Amsterdamie, zaprosił mnie do poprowadzenia tego wykładu nie tylko w celu przedstawienia wam tematu z akademickiego punktu widzenia,
in order not only to present you, I would say, an academic point of view, an academic research, but also to combine Academic research with eyewitness experience.
Ale w celu połączenia badań akademickich z perspektywą naocznego świadka tamtych wydarzeń.
Thank you, Bob Riemann.
Dziękuję. A teraz przejdźmy do rzeczy.
And now to the point. The topic is, what did
Temat brzmi, co ofiary, w tym przypadku Żydzi, wiedzą o swoim losie?
the victims, that means the Jews, what did the Jews know about their fate? And precisely, as well, what did I know, being a boy, and then
I także co ja po latach wiem o swoim losie. Domyślam się i rozumiem, że część z was, słuchających mojego wykładu, będzie może nawet zaskoczona i będzie się sprzeciwiać.
after some years, what did I know about my fate? Well, I can understand and I can guess that some of you who are listening to my lecture would be maybe even amazed, and they would oppose. They would say, hey, Mr.
Powiecie, panie Turski, co pan mówi?
Turski, what are you saying? You knew everything.
Wie pan wszystko.
You knew everything.
Hitler nie ukrywał swoich pomysłów, swojego podejścia do Żydów.
Hitler was not hiding his ideas, his approach to the Jews.
Był w pełni antysemitą i nie tylko.
Hitler was a full anti-Semite. And not only, he also used anti-Semitism as a tool in gaining power, in gaining, yes, this is true, the souls, the hearts, the support of people in the street.
Także użył antysemityzmu jako narzędzia w zdobywaniu siły, prawdy, dusz, serc, wsparcia ludzi.
And he
Wygłaszał swoją wymowną politykę od lat 20.
announced it. His pronunciation were public since the 20s. Everybody knew.
Każdy znał Mein Kampf, jego autobiografię publikowaną w milionach kopii,
Mein Kampf, his autobiography, published in millions and millions of copies, was a kind of a Bible of Nazism.
która była pewnym rodzajem Biblii nazizmu.
And in this Bible you can find his approach to the Jews.
I właśnie w tej Biblii można znaleźć jego podejście do Żydów, więc powiecie: poczekajcie.
So what are you saying? Wait, wait. You are right, but only to some extent.
Macie rację, ale tylko do pewnego stopnia. W pewien sposób dam wam dowód,
I'll give you in a while some evidence that
że nawet w czasach przed wojną nawet sami Niemcy nie wiedzieli, jaki dokładnie będzie los Żydów.
in times before the war, even the Germans themselves did not Know exactly what would be the fate of the Jews.
Nie byli nawet w stanie przewidzieć momentu, kiedy nadejdzie niespodziewany i
In this meaning that they didn't
brutalny moment unicestwienia Żydów.
even guess a particular
I tutaj jest mój dowód na to.
moment when there would come a sudden and violent way of annihilating the Jews. And here's my evidence, here's my proof for it.
Pewnie część z Was kojarzy znane wydarzenie nazywane w Niemczech
Probably most of you know the famous event of what is known in German as the Kristallnacht.
Die Kristallnacht, co po polsku oznacza Noc Kryształową, która miała miejsce 9 listopada 1938 roku.
In English it means the night of the broken glasses. It happened November the 9th, 1938. It was, in a way, a landmark, a milestone in German Nazi policy vis-à-vis the Jews.
Była swego rodzaju elementem krajobrazu, kamieniem milowym w nazistowskiej polityce Niemiec przeciwko Żydom.
The 9th and the 10th November 1938,
Noc z 9 na 10 listopada 1938 roku była pierwszym na tę skalę pogromem, całkowitym atakiem na żydowskie firmy, żydowskie domy, czy też synagogi.
there were, for the first time in this scale, a pogrom, a total attack on Jewish businesses, Jewish homes, Jewish synagogues. Almost all the Jewish synagogues were burned down, almost all of them.
Prawie wszystkie synagogi zostały spalone.
91 Jews were killed, at least 91.
Przynajmniej 91 Żydów zostało zabitych, sklepy zostały zrabowane.
Then the shops were looted. It was absolutely a night of broken glasses.
To była w pełni kryształowa noc.
One of those who was the implementer of it and who in the future would become one of the executors of so-called final solution of the Jews, his name was Reinhard Heydrich, who was very close to the narrow circle of those people who decided upon German
Jeden z realizatorów tego wydarzenia, który później został jednym z wykonawców tak zwanego ostatecznego rozwiązania kwestii narodu żydowskiego, nazywał się Reinhard Heydrich. Był w bliskim gronie osób, które decydowały o niemieckiej polityce, takich jak Hitler,
politics. Hitler, and then Goering, Himmler, Goebbels, Bormann, maybe some others, but this was the narrow Circle of the deciding people, and Heydrich was very close to them.
Göring, Himmler, Goebbels, Bormann, może jeszcze inni, ale ci należeli do najbliższego kręgu.
He was a favorite student, a favorite supporter, a favorite son, I would say, pupil of Hitler.
Heydrich był jednym ulubionych, nazwijmy to, uczniów, zwolenników, podopiecznych Hitlera.
In a very short time, he would become probably a member of this narrow circle who ruled Nazi Germany.
W bardzo krótkim czasie stał się częścią tego wąskiego grona nazistów.
Imagine that this Heydrich, a day or 2 days after Kristallnacht, wrote in an internal memo, we have it in the archives, and I'm quoting it.
Wyobraźcie sobie, że właśnie ten Heydrich dzień lub dwa po nocy kryształowej został wpisany do notatki, jaką możemy znaleźć w archiwach wewnętrznych.
The process of getting rid of the Jews will take 10 years.
Cytuję ją, proces pozbywania się Żydów zajmie 10 lat.
End of the quotation. If that had been the case,
Tak więc, w tym wypadku nie skończyłoby się to przed rokiem 1948.
it would have been not before 1948. But it happened something else. Well, you see, he, in his imagination, it would take 10 years to get rid of the Jews.
Widzicie, w jego wyobrażeniu zajęłoby to 10 lat, aby pozbyć się Żydów.
I'm quoting him, to get rid. What did they mean? What did they have in mind while using the word to get rid?
Pozbyć się, cytuję jego słowa.
The Nazis don't deserve to be excused, but as a historian,
Co miał na myśli używając wyrażenia pozbyć się?
I must look into the sources objectively
Nazista nie zasługuje na to, by być usprawiedliwionym, ale jako historyk muszę patrzeć obiektywnie na źródła i być bardzo bliskim prawdzie historii.
and to be very close to the historical truth. In those days, it meant if the Jews, it meant depriving the Jews their citizens' rights, depriving the Jews, taking them away their civil rights, taking away their property.
W tamtych czasach oznaczało to odbieranie Żydom praw obywatelskich, ich własności, firm. Jeśli by tylko zgodzili się na pozostawienie tego wszystkiego i emigrację z Niemiec, to w porządku.
If they only agree to leave their property, their businesses
Chcemy German Jorden Frei. To było wyobrażenie pozbywania się Żydów w tamtych czasach.
in Germany, and if they want to emigrate, okay, why not? We want to have Germany Judenfrei. This was the idea of getting rid of the Jews in those days.
To, co zdarzyło się później, było czymś, co zmieniło ich politykę, ich
Well, so it would something happen special. It would afterwards,
Podejście do Żydów i nie tylko.
what will change their policy, their approach to Jews, and not only to Jews.
Więc powracam do tytułu wykładu.
And I'm coming to the title. So if you ask me what the victims did know about their fate, first of all, we should fix when it was decided by the Germans themselves.
Jeśli zapytacie mnie o to, co ofiary wiedziały o swoim losie, najpierw musimy ustalić, kiedy został on przesądzony przez samych Niemców.
So we have, first of all, to determine when the fate was decided.
Tak więc w pierwszej kolejności musimy określić, kiedy los Żydów został przesądzony.
When, and more precisely, when the fate, when it was decided to speed up that fate, to accelerate to sudden, violent, immediate extermination.
I sprecyzować, kiedy ów los został przyspieszony do nagłej, gwałtownej eksterminacji. Z wielu książek,
You will find in very many books, also in some textbooks still, and in such a great source of information as is the Wikipedia, that this was decided in Wannsee, the famous conference in Wannsee in 1942.
a także podręczników, czy też z tego świetnego źródła informacji, jakim jest Wikipedia, dowiecie się, że zostało to ustalone w Wannsee na słynnej konferencji w 1942 roku.
This information is misleading.
Ta informacja jest zwodnicza i powiem wam dlaczego.
I'll tell you why. Not only because the participants of this conference, which took place January the 20th, 1942, were not the highest rank dignitaries, German dignitaries.
Dlatego, że uczestnicy tej konferencji, która miała miejsce 20 stycznia 1942 roku, nie byli najwyższej rangi niemieckimi dostojnikami.
Only Heydrich, who was presiding the conference, he was really one of the top, from the top.
Tylko Heydrich, który przewodniczył konferencji, był jednym z ważniejszych.
Maybe close to the top was the boss of Gestapo, Heinrich Müller, and then rather important dignitaries, but third rank, fourth rank, vice ministers, deputies of different ministers.
Może jeszcze szef Gestapo Heinrich Müller. A później ważni, ale trzeciej rangi, czwartej rangi, wiceministrowie, posłowie różnych ministerstw, którzy nie byli w stanie podejmować rzeczywistych decyzji.
They were not able to make the real decisions.
Po drugie,
Second point.
konferencja w Wannsee została zwołana dokładnie 20 stycznia 1942,
Look, the Wannsee Conference convened exactly January the 20th, 1942. And since December the 8th, 1941, the first gassing in Chełmno, in German Kulmhof, was implemented.
a od 8 grudnia 1941 pierwsze gazowanie w Chełmnie zostało uprawomocnione.
The first gassing of gypsies and Jews from so-called Wartegau.
Pierwsze gazowanie Romów i Żydów nazywane pionowym.
And we should have a little bit of imagination.
Musimy mieć trochę wyobraźni.
You cannot just have an object ready in one day.
Nie można mieć gotowego celu w jeden dzień.
Probably it took them at least a month to prepare the place, to prepare the transport to it, and so on, so on, so on.
To zajęło im przynajmniej miesiąc, by przygotować miejsce, trasę transportu i tak dalej.
So, no doubt that the decision was made at least before November, maybe before October 42.
Więc bez wątpliwości decyzja została podjęta wcześniej. W listopadzie. Może nawet w październiku przed rokiem 1942.
Yes, Wannsee was important, very important, because it worked out the logistic of the so-called final solution of the extermination of the Jews.
Konferencja w Wannsee była ważna. Nawet bardzo. Ponieważ wypracowała logistykę tak zwanego ostatecznego rozwiązania, czyli eksterminacji Żydów.
How many transports, how many cars you need, what would be the schedule, who would be responsible for the logistics, and so on and so on and so on and so on and so on.
Ile będzie transferów, ile aut jest potrzebnych. Jaki będzie harmonogram?
But it was only something to work out a decision which was the verdict which was passed at least several months earlier, prior to it.
Kto będzie za to odpowiedzialny i tak dalej. Ale to była jedynie realizacja decyzji, która była podjęta przynajmniej kilka miesięcy wcześniej.
When? There's no doubt that
Nie ma wątpliwości, że tak zwany
the so-called Barbarossa plan, the offensive, Hitler's offensive of Russia, against Russia, and this very cruel war, that this was a change, and then combined afterwards with the
plan Barbarossa, czyli ofensywa Hitlera przeciwko Rosji, była bardzo brutalną wojną. Była zmianą i późniejszym połączeniem ataku na Pearl Harbor i
Pearl Harbor and the war with the United States, this was a new milestone.
połączeniem świata z USA. To był prawdziwy element krajobrazu, kamień milowy w polityce niemieckiej.
This was a real milestone, the landmark in German policy. Let me quote something very important, very interesting.
Pozwólcie, że zacytuję coś bardzo ważnego i interesującego.
A week before the offensive against Russia started,
Tydzień przed rozpoczęciem ofensywy przeciwko Rosji jeden z bardzo ważnych osobowości
one of the most important personalities of Nazi Germany, Joseph Goebbels, was invited by Hitler, and this is what he wrote, what he put down in his diary.
Nazistowskich Niemiec Joseph Goebbels został zaproszony przez Hitlera.
I'm quoting. It is the entry from his diary, dates June the 15th, 1941.
To, co napisał w swoim dzienniku dnia 15 czerwca 1941.
The most powerful offensive the world has ever seen.
Największa i najpotężniejsza ofensywa, jaką świat kiedykolwiek widział.
He's predicting what will happen in 1 week.
To, co on przewiduje, ma stać się za tydzień. Historia Napoleona nie może się powtórzyć.
Napoleon's story has no ground to be repeated. The Führer estimates that the whole campaign will not last longer than 4 months.
Führer przewiduje, że światowa kampania nie potrwa dłużej niż 4 miesiące.
I personally estimate that it will take us less.
Ja osobiście szacuję, że zajmie nam to jeszcze krócej.
We are a step away from a triumph.
Jesteśmy o krok od.
The pact with Russia really was a stain on our honor.
Pakt z Rosją był prawdziwą skazą na naszym honorze.
The Führer says that whether or not right is on our side, we must win.
Führer mówi, że nawet jeśli racja nie jest po naszej stronie, musimy wygrać. Nie ma dla nas żadnego innego rozwiązania.
There is no other way for us.
To, co planujemy, jest na każdy sposób odpowiednie moralnie i konieczne.
What we plan is in every way proper, moral, and necessary.
A jeśli wygramy, kto będzie nas pytał, jak tego dokonaliśmy?
And when we have won, who is going to ask us how we did it? End of quotation. And now another quotation. I don't want to overload you with quotation, but still it is part of my job, because those are the sources.
To był cytat. I teraz kolejny cytat. Nie chcę przeciążać was tymi cytatami, ale to wciąż część mojej pracy, ponieważ to są źródła.
Several weeks later, when the offensive is developing more and more, and also they started killing the communists, the Jews, the apparatchiks, and so on, by special units called the Einsatzgruppen.
Kilka tygodni później, gdy ofensywa rozwijała się coraz bardziej, wtedy też służby specjalne nazywane Einsatzgruppen zaczęły zabijać komunistów, Żydów i tak dalej. Oto kolejny wpis w dzienniku Goebbelsa. To walka o śmierć i życie pomiędzy rasą aryjską a Żydami.
Here you have this following entry from Goebbels' diary. I'm quoting. It is a life and death struggle between the Aryan race and the Jewish bacillus.
Inny rząd, inny władca pozwoliłby osobom na rozwiązanie tej sprawy raz na zawsze.
Another government, another ruler would have lacked the courage to address this question and solve it once and for all.
Führer ukazał siebie jako niezłomnego pioniera i rzecznika ostatecznego rozwiązania. I właśnie tego wymaga obecna sytuacja.
The Führer has shown himself to be the undaunted pioneer and spokesman for a radical solution, and that is precisely what the present situation demands.
Dobry Boże! Jest wojna i możemy zdobyć środki, jakich nie zdobylibyśmy w czasach pokoju.
Praise God, there is a war and we can reach for means that we could not apply in peacetime.
Więc musimy je maksymalnie wykorzystać. Koniec cytatu.
We must use them to the full.
Według mnie to przedstawia ich własne nastawienie, dokładne nastawienie nazistów.
End of the quotation. Well, I think it depicts the change of their own attitude, of the Nazis' own attitude, and not by incidence. From the same times, I can
I nieprzypadkowo z tych samych czasów mogę zacytować też coś ważnego, co jest upoważnieniem, jakie Goering dał Heydrichowi.
quote also something important, the authorization of second man in Germany of Hermann Göring, given to Heydrich.
Cytuję: daję ci polecenie, abyś dokonał koniecznego, organizacyjnego, logistycznego i materialnego przygotowania do ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej i niemieckiej strefy
I'm quoting, I direct you to make all necessary organizational, logistical and material preparation for total solution of the Jewish question in German zone of influence in Europe. I direct you to submit to me shortly an exhaustive plan of organizational, logistical and material preparations preceding the achievement of the desired final solution of the Jewish question. End of quotation. This was really a kind,
wpływów w Europie.
Goering entitled
Zlecam, abyś przedstawił mi w skrócie gruntowny plan organizacyjnego, logistycznego i mentalnego przygotowania poprzedzającego osiągnięcie pożądanego ostatecznego rozwiązania kwestii narodu żydowskiego.
Heydrich to convene the Wannsee Conference, to look for means, for ways how to work out the final solution.
To był rodzaj upoważnienia Heydricha przez Goeringa, by zwołać konferencję w Wannsee, by znaleźć środki do wykonania ostatecznego rozwiązania.
And here are the result of the first year. In 1941, after the beginning of the Hitler's offensive, which was
W 1941 roku, czyli od początku ofensywy Hitlera, która rozpoczęła się w czerwcu, zostało zamordowanych 6000 Żydów do końca tamtego roku.
June, end of June 41, till the end of 41, 600,000 Jews were murdered in a normal way, by shooting, by executions, in the Baltic states, in the former eastern territories of pre-war Poland, in Belarus, in the Ukraine, and probably you know special names of executions.
Zostali zamordowani na różne sposoby, przez odstrzał, egzekucje. Miało to miejsce w krajach bałtyckich i na byłych terytoriach wschodnich. W Polsce, na Białorusi, w Ukrainie, na Litwie. Pojawia się pytanie, co my wiedzieliśmy o tej zmianie? O tym przyspieszeniu fazy etapowej zabijania?
It was Paneriai, Ponary, near Vilnius, Lithuania, 4-9 in Kaunas, Lithuania. It was Rumbula in Latvia. It was Babyn Yar in the Ukraine.